Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Tworzenie zarysów pojęć geometrycznych wśród najmłodszych przedszkolaków, warsztaty fotograficzne z matematycznym tłem, zajęcia muzyczno-rytmiczne o matematycznym charakterze. W grupie Żabki przy Szkole Podstawowej imienia Króla Kazimierza trzeciego Wielkiego w Zasani realizowany był projekt edukacyjny Nie jesteś w błędzie, matematyka jest wszędzie, finansowany przez Fundację mBanku w ramach programu grantowego Rosnę z matematyką.
W programie wywalczyliśmy grant na realizację zadań z zakresu edukacji matematycznej dla najmłodszej grupy przedszkolnej, czyli dla dzieci trzy czteroletnich. To jest taka najbardziej wdzięczna grupa do pracy, bo daje najwięcej satysfakcji, dlatego że te dzieci uczą się w sposób naturalny, chętnie poznają świat i od nas jako nauczycieli zależy, w jaki sposób my ten świat im pokażemy, czyli jakich środków dydaktycznych użyjemy, jakich pomocy, czy będziemy używać metod aktywizujących. I bardzo się cieszę, że kapituła konkursowa umożliwiła nam realizację takiego programu, projektu. Dzięki temu na pewno będziemy dalej rozwijać pasje i zainteresowania matematyczne naszych dzieci. I poprzez ten program chcieliśmy udowodnić, że matematyka jest wszędzie. Nie są to tylko puste, abstrakcyjne słowa, wzory, tylko jest wokół nas. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Przechodzimy slalomem. Tak.
Projektowi towarzyszyły ciekawe warsztaty i zajęcia, między innymi warsztaty fotograficzne, które pomogły dzieciom zauważyć matematyczne kształty w codziennym otoczeniu. Konstruowanie gier matematycznych może być dla dziecka ciekawą przygodą. Dzięki takim zabawom dzieci mogą u siebie rozwijać potencjał twórczy oraz rozszerzać możliwości umysłowe. Na pierwszych zajęciach dzieci ustalały, jak będzie wyglądać ich gra. Integracja muzyki i matematyki to doskonały sposób na rozwijanie umiejętności rytmicznych i matematycznych. Dzieci uczyły się sekwencji i rytmów, co wspiera ich rozwój na wielu płaszczyznach. Geometria nie musi być straszna, jeśli zajęcia oparte będą na poznawaniu figur i brył zgodnie z podejściem Edyty Gruszczyk-Kulczyńskiej, autorki metody Dziecięca Matematyka. Matematyka w kuchni to nie tylko zabawa, ale także nauka praktycznych umiejętności. Dzieci mierzyły składniki, uczyły się o proporcjach i kształtach, a wszystko to w atmosferze wspólnej zabawy, integrując się z lokalną społecznością, kołem gospodyń i gospodarzy z Zasani.
Nietypowe zawody sportowo-matematyczne okazały się strzałem w dziesiątkę. Dzieci zostały podzielone według kategorii wiekowej, wykonując zadania o różnym stopniu trudności. Zawody sportowe z elementami matematyki to świetny sposób na aktywne spędzenie czasu i naukę przez zabawę.
Super było na instrumentach muzycznych. Super było na warsztatach gotowania. Gotowania.
Super było brać udział w zawodach sportowych.
Super było robić zdjęcia figurą geometrycznym. Nie, nie, nie.
Ważne jest, aby edukacja matematyczna odbywała się od najmłodszych lat. W ten sposób jesteśmy w stanie pokonać trudności albo przynajmniej zminimalizować te trudności w uczeniu się matematyki na dalszych etapach edukacyjnych. Jako nauczyciel matematyki oraz autor projektu finansowanego przez Fundację mBanku w poprzednich latach całkowicie popieram inicjatywy nauczycieli przedszkoli.
Projekt Nie jesteś w błędzie, matematyka jest wszędzie zakończył się sukcesem. Dzięki kreatywnym zajęciom dzieci odkryły, jak fascynująca i wszechobecna jest matematyka. Rodzice, nauczyciele i cała społeczność zintegrowali się, wspierając najmłodszych w nauce. Matematyka stała się codzienną przygodą, a dzieci nauczyły się, że można ją znaleźć wszędzie – w muzyce, w kuchni, a nawet w fotografii.
Cieszymy się, że udało nam się wprowadzić dzieci w świat matematyki tak niezwykle kreatywnie. Dzieci dzięki realizacji projektu Rosnę z matematyką nauczyły się nie tylko podstaw matematyki, ale również posiadły umiejętności, które będą im towarzyszyć przez ca- całe życie. To już trzeci projekt, który nasza szkoła realizowała z Fundacją mBanku. Mam nadzieję, że to nie ostatni projekt.
Nie jesteś zatem w błędzie. Matematyka jest wszędzie.